Zaczynam być chyba powoli specjalistą od mostów, bo ten odcinek też poniekąd o moście będzie. Ale nie każdy most grał w filmach, a ten już tak. I tym razem mam pomocnika, który ma 15 lat i ledwo już dyszy, ale jeszcze jakoś daje radę.
Odcinek nagrałem na krótko przed podpaleniem tego mostu przez nieznanych sprawców, konstrukcji, która stanowi jedną z niewielu takich drewnianych przepraw w naszym kraju. Dla mieszkańców była i nadal jest prawdziwym wybawieniem, bo przez wieki przedostanie się na drugi brzeg niekiedy było niemożliwe, zwłaszcza gdy wylewała rzeka.
Mosty na tych terenach zawsze były takim osiągnięciem naprawdę sporej inżynierii. Tereny, na których były bagna, rozlewiska co roku, cokolwiek aby się utrzymało, to musiało być naprawdę dobrze przemyślane. Dlatego ten poprzedni most, o którym opowiadałem parę odcinków temu, nie miał prawa się udać. Tu udało się, ale dopiero w latach 80. XX wieku. To umówmy się, że to relatywnie całkiem niedawno. To jak tutaj, niedaleko Łomży, ludzie potrafili się przedostać, kiedy już rzeka była w miarę do przeprawienia z jednego brzegu na drugi. Używali promów. Jest potrzeba, powstaje zawód. Ktoś, kto zawodowo zajmował się przeprawianiem ludzi. Miał specjalny patent żeglarski nawet. Te 40 lat temu most zaczęło budować Wojsko Polskie. Do dzisiaj służy mieszkańcom. Mogą przejść i dostać się tam, gdzie tylko chcą. Patrzcie. Oby tylko mnie nie posądzili o niszczenie mienia, ale nawet nie musiałem się jakoś drastycznie skupić i wysilić, aby to drewno połamać, oderwać, a nawet nie oderwać, dotknąć i samo odpadło. Stan nawierzchni daleki od zadowalającego. Pytanie ze 100 punktów, czy można tędy jeździć? Tak. Odsuńmy się, Sara. Odsuwamy się, pan jedzie. A wy słyszycie, jak to wszystko się trzęsie. Zobaczcie jeszcze, co znalazłem. Fragmenty mostu. Tych starych, zbutwiałych dech. Fragmentów drewna służących Przez długie lata, a już się wysłużyły i trzeba ich się pozbyć. Całe szczęście. To chodzi o bezpieczeństwo ludzi.
Cóż, drewno nie należy do najtrwalszych budulców. Niektóre elementy konstrukcji co prawda są metalowe, jednak i tak w większości to drewniany most, części trzeba od czasu do czasu wymienić. Ma to swój klimat, ale chodzi tutaj przede wszystkim o samo bezpieczeństwo konstrukcji. Natomiast samo ulokowanie z dala od zgiełku miast i w przepięknym otoczeniu robi swoje. Jest zwyczajnie przepięknie.
Tereny malownicze, nie da się ukryć. Jeśli jeszcze rzeka wyleje, to już w ogóle jedno wielkie jezioro, to nie ma co się dziwić, że były wykorzystywane do obrazów filmowych. Pierwszym filmem w 1981 roku była Konopielka opowiadająca o tym, jak wygląda zderzenie kultury, tradycji i zabobonów z nowoczesnością i próbą zmian na polskiej wsi, na Białostocczyźnie, która oddalona jest stąd dobre kilkadziesiąt kilometrów. Natomiast drugim filmem, i to już współczesnym, całkiem niedawno robionym, do którego był wykorzystany, znowu tego użyję, ten most, był Wołyń w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego. Do ostatniej sceny, w której, i tutaj nie będę wam spoilerował tego, co zobaczycie w tym filmie, który warto obejrzeć. Dlaczego was tutaj zabrałem? Pamiętam te miejsca z dzieciństwa, te różne, które są wokół mnie. O tej porze roku było na tyle dużo wody, że całe szczęście ta przyroda kwitła dużo bardziej niż teraz. Niestety, na pierwszy rzut oka już widać, że zmiany klimatu postępują. Zwierząt może być coraz mniej. No, takie ptaki, jak przypuśćmy bataliony, nie mogą żyć, jeżeli nie mają odpowiednich warunków. Mam takie osobiste doświadczenie i wrażenie, że póki jeszcze od czasu do czasu ta rzeka wylewa, można przyjechać i napawać się tymi chwilami. Posłuchajcie, jak to jest cicho, jak to jest spokojnie, jak tu inaczej toczy się życie. Nawet Sarze się podoba. I ona chce sobie trochę odpocząć.
Trzeba już lecieć. Sara powoli jest zmęczona. Słońce zaczyna zachodzić. Przychodzi pora, aby się pożegnać z tym, co za parę lat już takim samym nie będzie. Nie będzie takie samo. Stąd apel, jak to u mnie, przyjeżdżajcie, póki jeszcze jest co oglądać. Przynajmniej w takiej formie, w jakiej jest. To jedźmy tym mostem. Czy się obawiam tego? Nie, chyba przejadę. Inni przejeżdżali. Omijam tę dziurę. To serio są takie unikaty, gdzie wyciszenie się to nie będzie czymś, co przyjdzie wam z takiego przymusu, jak niektórzy potrzebują ciągle emocji i stymulacji. Wręcz przeciwnie. Człowiek naprawdę chce się wyciszyć. Ale musi uważać, bo drogi są kiepskie. I chyba nie pomyliłem ich, bo jest kilka kilka odnóg, aby dojechać do celu.